Jan Paweł drugi, ustanawiając Światowy Dzień Chorych, chciał uwrażliwić społeczeństwo na ludzi potrzebujących wsparcia i opieki medycznej, zwłaszcza cierpiących na duszy i ciele. W naszym otoczeniu jest mnóstwo ludzi, którzy potrzebują wsparcia oraz pomocy i właśnie taką pomocną dłoń niosą między innymi hospicja domowe.
Generalnie zakładając hospicja, pomyśleli o tym, żeby chory był w domu i opiekowała się nim jego rodzina, także no, osoby pomocnicze, w tym lekarz, pielęgniarka, psycholog, ksiądz. Każdy by przychodził do tego domu, a pacjent by był centralnym jakby takim obiektem zainteresowania.
W powiecie wejherowskim funkcjonuje hospicjum niestacjonarne pod wezwaniem świętego Judy Tadeusza, działające przy parafii świętego Leona. Aktualnie działa w nim około trzydziestu wolontariuszy, zaś opieką domową otoczonych jest osiemnastu pacjentów w ciężkim stanie.
Potrzebujemy tej pomocy właściwie zewsząd. Głównie, jak to zawsze mówię, że na sprzęt, ale to też są opatrunki i różne inne rzeczy, które potrzebujemy dla chorych. Tak samo pewnie będziemy wymieniać trochę sprzętu, uzupełniać, tak bym powiedziała. Ale to też tak właściwie nie chodzi o sprzęt, a samą ideę.
Od kilku lat jedenastego lutego hospicjum wspiera Miejska Biblioteka Publiczna w Wejherowie, która organizuje szereg akcji mających na celu zebranie funduszy na cele hospicjum.
W tym roku udało nam się pozyskać do współpracy słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Wybrali sobie do realizacji Świętoszka Moliera. Troszeczkę został zmodyfikowany ten Świętoszek, skrócony do takiej wersji właśnie praktycznej, możliwej do odegrania w bibliotece. No i właśnie bardzo pięknie słuchacze tej teatrologii przedstawili tego Świętoszka. Z tym, że w tym roku nie było biletów, po prostu ogólnie dostępna była ta impreza i na tej zasadzie, że dobrowolnie każdy do puszek wkładał, co, na ile był w stanie tam się przyłożyć do naszej akcji.
Wolontariusze działający przy Wejherowskim Hospicjum Domowym nie tylko udzielają pomocy, ale także w miarę możliwości wypożyczają sprzęt medyczny. Profesjonalny i często niezbędny dla chorego sprzęt jest zbyt drogi, dlatego wciąż jest go za mało. Liczy się każda pomoc i datek na zakup nowego sprzętu. Każdy może wspomóc hospicjum, przeznaczając chociażby jeden procent podatku. Wszelkie szczegóły dostępne są na stronie hospicjum w w w kropka hospicjum wejherowo kropka org.